Cześć, witam was wszystkich serdecznie bardzo z tej strony Chucken. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Robloxa, z Bobosa, w grze Short Creepy Stories. To w sumie są gry w grze, a nie tryby, jak w Garry's Modzie. Dzisiaj sobie będę grał sam, ze względu na to, że jak zauważyliście w poprzednim odcinku z tejże gry, no większość historii jest na samotne granie. Dzisiaj będziemy sobie grać w grę pod tytułem Night Shift on Route ninety. Przypuszczam, że to jest przy, ten, inspiracja grą Convenience Store chyba, albo Night of the Consumers, jeżeli się nie mylę. Bo to ma taki dosłownie wygląd, nie? Taki Nightguardowy wygląd. Read the story! This case occurred but in, back in nineteen ninety-eight in store outside the city. Stand of his colleague who disappeared. Kurczę, takie szybkie, że nie potrafię, nie potrafię tego przeczytać. W ogóle tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy to jest e, rok po moim urodzeniu. Kurwa, starzeję się, za niedługo dwudziestka szóstka mi wybija. Dobra, zatem zobaczmy, z czym się ta historia oczywiście je. Nie mam podglądu na swoją postać. Mój charakter zniknął, znaczy mój e, towarzysz. On today I hope there will a few buyers, I didn't get enough sleep. To mi strasznie przypomina convenience store. I wonder what happened to Nobu. He usually works at night. Clean up the store. Tego potrzebuję chyba jakiejś miotły, czy coś w tym stylu, jeżeli się nie mylę. Nawet mi tutaj pokazuje, że muszę tutaj wejść i wziąć. O właśnie. E, miotłę albo mop. O Jezu, ta animacja. Weźmy pod, ten, pozmiatajmy podłogę, żeby nie było. Nocne zmiany nie są mi jakże, jakże obce. Sam przecież pracowałem jako nocny strażnik w, w jednym miejscu. I nie jest aż tak źle, jak się przyzwyczaisz. Dobra, take out, take out of the trash. Take. Nie, nie mogę wziąć dwóch? Ale głupie. Strasznie przypomina mi to convenience store. Samymi nawet taskami. Hmm. Ciekawe w ogóle, jakie tutaj ten, jakie tutaj straszaki będą mnie czekać. To jest chyba jedna z tych dobrze zrobionych gier w e, Bobosie. O Jesus, dobra, to jest tylko rak. Okej, dobra. Spodziewałem się czegoś gorszego na sam początek, ale widzę, jak się nie mylę, to na chwilę obecną będzie się rozwijało. Dobra, wyniosę śmieci, co dalej? Red these, always check the cameras, keep the door closed. What do you mean keep the door closed?
Jak mam zmienić kamerę? O Jezu, ale ja mam prawie niewidoczną myszkę. Ktoś wszedł? Tak, to jest chyba convenience store, ja pierdzielę. Siema, proszę pana. Niech się pan nie przejmuje moim wyglądem, jestem po prostu e, robloxową postacią. Jezu, myszkę muszę znaleźć, to jest ciężkie trochę. Okej. The fuck was that? Znowu! Przy wyjściu coś się pojawia. Co to jest? A, ty już stoisz przy tym, dobra. Eee, I will only take this. Okej, okay, a jak ja mam ci to wypłacić? I, I forgot my wallet, can I pay later? Ale nie wiem, czy mogę zaufać twojej pięknej twarzy. Wywalą mnie z pracy, jeżeli pozwolę ci zapłacić później. Musisz teraz zapłacić, kolego. What kind of person are you? I will remember it. No, takie są zasady, ziomeczku. Nie ma nic za darmo w tych czasach, no. Co, co, co ci mogę powiedzieć? Mogę cię wyłączyć, kuźwa mać. Pss. Strasznie mi to przeszkadza. Eee, layout of, layout, layout of the products. Okay, you need to pick up products from the warehouse. Okay, then. Tylko jakie ja produkty mam zamiar, mam podnieść? Te produkty? No dobra, widzę, ja muszę... A, tylko jeden produkt na rękę. Czyli co, ja nie mam kieszeni? Dobra, zatem czas rozłożyć produkty jeden po jednym, powolutku, po cichutku. Pierwszy, drugi... Jesus, to będzie trwać. I myk, i cyk. Przepraszam, kim ty kuźwa jesteś? I myk? E, dzięki za komplement, że pachnę jak wiosna. What the fuck was that? E, dobra, jeszcze tylko chyba dwa produkty mi zostały do położenia na półce. O kurwa! Pardon? Kto mi kurna odpierdziela pranki w pracy? Kto taki normalny? He? Jezu Chryste, ale żem podskoczył. To dosłownie wzięło mnie z zaskoczenia. Chryste!
Ciężarówka sobie przejeżdża. To kurwa, what the fuck was that piece of crap? Sorry, że przeklnąłem, ale to mnie strasznie z zaskoczenia wzięło. Co jest? Czy ja mam? Nie. Moja postać w ogóle na to nie zareaguje? Dobra, zatem. Odłożyłem produkty i co dalej? Wiecie co, ja może to zamknę. Just for sure. Always check the cameras. Hmm. Nie ma tu nic. Oho, ktoś, ktoś idzie, ktoś wchodzi. Ale, ale miła babuszka, taka nierobloxowa babuszka. A, w ogóle jest tylko ta sama muzyka. Nie mam innych kuźwa przebojów. Nie wiem, takie typowe, chociaż disco polo, a nie takie coś. Alo, czego pani tutaj chce? Wie pani, że jest puzyno. W sumie to, to jest dwudziestoczterogodzinny sklep, więc nie dziwię się, że ludzie przychodzą o tej porze. Sam przecież wychodziłem do sklepu o trzeciej nad ranem na przykład, gdy miałem w pobliżu dwudziestoczterogodzinkę. Potrzebuje pani pomocy w czymś czy coś? Nie wiem. Ponieść pani coś? Produkt z najwyższej półki czy coś? Eee, pani się tak coś długo zastanawia nad produktami, które pani chce kupić. Dzień dobry. Co pani potrzebuje? Nie wiem. Za co pani chce zapłacić? Proszę tutaj rozłożyć, ja skasuję. Czy wszystko musi być takie drogie? No, przepraszam, nie ustawiałem cen. Jesteś złym człowiekiem. O. Nocny sklep, proszę pani. Takie są ceny w nocnym sklepie. No, czego pani niby chce? Jeżeli pani za drogo, no to niech sam pani poczeka do rana czy coś, a nie marudzi. Jesus. Ludzie w tych czasach, kurde. What the fuck is this piece of crap? Mam ujęcie to z tej kamery? Kim ty kuźwa jesteś? What the fuck? Kto? Excuse me? Czemu to jest takie głośne?
Garbage can is on fire, needs to extinguish. He? Pewnie to na kamerach obczaiłem. Gdzie trash can? Przy... Na przejściu gdzieś? No czy możesz to zamknąć? Dziękuję. Pewnie to ta babcia rozpaliła, kurde, głupia. O. Jak mam... O. What the fuck is that sound? What? Kim ty kurwa jesteś? Czego ty tutaj szukasz? Chcesz się napierdzielać? He? Śmieciu pieprzony? Hono na solo. O! Dobra, może nie na solo. Kurwa mać. Czemu ja nie mogę wziąć mumiotu chociażby na samoobronę? Hop się nie chciał napierdzielać.
An emergency power outage at twelve forty A M at night occurred in five districts, due to a technological failure at the substation. Power engineers of the central electric grids put into operation backup diesel power plants. It is reported that the power supply was interrupted as a result of the disconnection of the one hundred ten kilovolts high voltage cable line. Work is underway to temporarily restore power supply to consumers, the press service of I E S reported. And other news of the day, today. We know what you're listening to. It's behind you, I repeat. It's behind you.
Co? Co? O, o, co to? Co to jest? Always check the cameras. Co? Czym ty kuźwa jesteś? Czego ode mnie chcesz? Co jest kuźwa? What the fuck? Ten typos. Oj, nie podoba mi się to, że ten typ jest pijany i prowadził auto. Co jest kuźwa mać?
Kim ty kuźwa jesteś? Co to ma być? Wypieprzaj! Już! Ty, ty, please don't, I'm leaving? To siomi stąd! Kurna, mam kamery od tego! Głupku jeden ty. Dzień dobry! But I will take more. Okay. The wallet is with me. You're a bad person? Czemu niby jestem złą osobą? Że normalnie wyjdziesz przez drzwi, czy coś pomóc panu? Okej, ale to jest... O, to jest kuźwa confusing A F. Kuźwa śmieciu, przestań! Nie mam żadnych tasków. Ale o co chodziło z tym power outage? O, witam pana. Miło mi. Coś pan tak dość pewnie łazi sobie tutaj, huh? You found what you are looking for? Czy znalazł pan to, czego pan szukał? Ta, only to. Fajnie, niech pan zapłaci pięć dolców i niech się, niech pan spierdala. Mam dość dzisiejszej, dzisiejszej roboty. Jesus, ale ja będę miał do opowiadania. Uff. Dobra, jakiś quest, nie ma questa, pan sobie poszedł i może znowu jakiś kuźwa jumpscare czy coś czekający na mnie. I don't see. Hmm. Dobra, nic się nie dzieje. To jest zastanawia... Nie mogę kliknąć kamery. Excuse me? Jesus, straszy mnie pan, czego pan tutaj szuka?
Today at three A M a Chevrolet van was found, which flew off the road at high speed. Unfortunately, the driver did not survive. During the audit, it was found that the man who was driving was in a state of intoxication.
How sad this is news about me. Something is coming, but I won't help you.
Exit! O, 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 o! Co to jest? Ja, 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 ma, ja mam temu uciec? Co jest? Zostaw mnie, nie wiem, czymkolwiek jesteś. I can't leave, I need... I need this job. Kuźwa, pieprz się, dziadu, po co ci ta praca? Kurna, liczy się, nie wiem, zdrowie, zdrowe życie, ucieczka przed duchami, czy czymkolwiek. O, tu mnie nie znajdzie. Co ja muszę zrobić? Czy ja muszę zginąć przez tego typa? Eee, hide in the toilet. Teraz mi o tym mówisz. Lepszym wyjściem byłaby ucieczka. Gdzie jest? A, dobra, wiem, gdzie jest toaleta. Dobra, pamię... No, serio będziesz mnie odcinał od drogi, śmieciu jeden ty? Zamkam, zamykam za sobą drzwi. Nie przejdziesz. A dobra, on przechodzi przez drzwi. Toaleta. It looks like some kind of Japanese amulet. I don't know for sure. Clean up the... Clean up the store. Nie, żebym chciał być chamski albo cokolwiek, ale może tak rzuć ten mop w bok i spierdzielaj z tego wariatkowa? Może tak najlepiej po prostu uciec z tego miejsca? Rzucić tą robotę? Są lepsze oferty pracy? Alright. Employee of the Month Award. You survived the night that were promoted for catching a thief. You are Employee of the Month, but you never agreed to this work nights again. W sumie dobry pomysł, żeby nie zgodzić się na kolejną pracę w tym sklepie. Przez to, co tutaj się stało, myślę, że ja bym chyba wrzucił tą kurwa robotę w pizdziec.